Witaj na moim kanale, nazywam się Weronika Grzywińska i dzielę się tutaj z Tobą moimi doświadczeniami i spostrzeżeniami dotyczącymi życia zawodowego. A w dzisiejszym odcinku opowiem Ci, jak pracować efektywniej każdego dnia i co ma z tym wspólnego prawo Parkinsona. O tym, co to w ogóle jest prawo Parkinsona, opowiem Ci za chwilę, ale najpierw chcę podzielić się z Tobą moją historią, a w szczególności tym, jak prawo Parkinsona negatywnie wpływało na moje życie zawodowe i jak sobie z nim poradziłam. A teraz śmiało mogę powiedzieć, że jestem mistrzynią w organizacji swojego czasu pracy. Otóż pracując przez kilkanaście lat w jednej z firm, zaobserwowałam u siebie pewne zjawisko, które notorycznie się u mnie pojawiało. A mianowicie planowałam sobie, że gdy skończę dane zadanie długoterminowe, na potrzeby tego odcinka nazwę je projektem. I po skończeniu tego projektu na pewno znajdę czas, aby wykonać jakieś zaległe zadania, które cały czas siedziały mi z tyłu głowy. No i cóż się działo? Nigdy nie mogłam znaleźć przestrzeni, żeby w ciągu tych 8 godzin w pracy, poza obowiązkami najważniejszymi terminowymi, które wpadały mi na bieżąco, znaleźć czas na rzeczy mniej ważne, nieokreślone terminem, ale też istotne i konieczne do wykonania. Cały czas miałam takie poczucie, że niektóre czynności, właśnie wyżej wspomniane projekty, zabierają mi za dużo czasu. I w zasadzie mogłabym je robić szybciej, a efekt byłby i tak taki sam. A z drugiej strony żyłam w przeświadczeniu, że po prostu powinnam trzymać się terminów i że to jest normalne, że przy takiej ilości pracy nie zawsze jestem w stanie w ciągu dnia wyrobić się ze wszystkim. Stwierdziłam, że muszę coś z tym w końcu zrobić, bo przede mną przecież jeszcze lata pracy. Poczytałam trochę o efektywności czasu pracy, bo nie miałam o tym zielonego pojęcia, w innym przypadku nie popełniałabym tych wszystkich błędów i natrafiłam na ciekawe artykuły dotyczące właśnie prawa Parkinsona. Na czym więc polega prawo Parkinsona i kto to w ogóle był Parkinson? No więc w dużym skrócie Cyril Parkinson był to brytyjski historyk i pisarz, który napisał wiele książek, ale takim jego bestsellerem okazała się książka pod tytułem Prawo Parkinsona, w której opisał koncepcję, według której praca rozszerza się tak, aby wypełnić czas przeznaczony na jej ukończenie. Oznacza to, że wykonanie zadania trwa dłużej niż jest to wymagane lub zadanie jest wykonywane zaraz przed terminem z powodu prokrastynacji. Ciekawe, prawda? Zagłębiłam się w ten temat, zaczęłam to analizować i doszłam do wniosku, że najgorszy błąd, jaki popełniałam w tej całej mojej strukturze pracy, było to, że nie planowałam przestrzeni czasowej, w której rzeczywiście byłam w stanie wykonać zadanie, tylko skupiałam się na terminie, jaki miałam na nie wyznaczony. Byłam tak sfokusowana na samej konieczności wykonania pracy, że totalnie nie skupiałam się na czasie, w jakim ją wykonam, bo wiedziałam, że mam termin i muszę się go trzymać. I kiedy zaczęłam się nad tym głębiej zastanawiać, to rzeczywiście mogłam wykonywać określone zadania dużo szybciej i w stosunkowo krótszym czasie, osiągając taki sam efekt końcowy. No i pewnego dnia stwierdziłam, że spróbuję pracować trochę inaczej, bo skoro to, co robiłam przez wiele lat, kompletnie mi się nie sprawdzało, to dlaczego nie spróbować czegoś, co być może działa?
No więc rano po przyjściu do pracy zaczęłam planować na kartce to, co mam do zrobienia i odhaczałam to z listy po zrobieniu tego. Co jest istotne, u mnie sprawdza się planowanie 60% czasu pracy każdego dnia i to jest nienegocjowalne, a 40% pozostawiam nieplanowane, dlatego że pracuję z klientami. U Ciebie może to wyglądać trochę inaczej, ale o tym będę mówić w innym odcinku, który pojawi się niebawem. No dobrze, to co z tym moim planowaniem zadań pracy na każdy dzień? Otóż rano zaczynałam od spraw najważniejszych, a z każdą kolejną godziną przechodziłam do zadań łatwiejszych w mojej ocenie, no i określałam do tego ramy czasowe. Wiedząc już tak mniej więcej, ile dane zadanie zajmuje mi czasu, bo robiłam to od lat, skracałam sobie ten czas w niektórych przypadkach nawet i o połowę. I co się okazało? Mieściłam się w tym czasie, bo skupiałam się na priorytecie, czyli na zadaniu, które miałam do wykonania w godzinie od do i nie musiałam myśleć wtedy o innych czynnościach, które miałam do wykonania w ciągu całego dnia. Idąc tym tropem, zaczęłam planować sobie około 2-3 godziny dziennie na projekt, którym zajmowałam się na daną chwilę i zyskałam dzięki temu czas na rzeczy zaległe. Rzeczy, które, tak jak wcześniej wspomniałam, które nie były określone terminem, ale wiedziałam, że prędzej czy później i tak muszę je wykonać, bo gromadzą się gdzieś na dnie szafy i codziennie muszę na nie patrzeć, z taką myślą, że tam są, a ja nie mam się kiedy za to zabrać. Co wywoływało u mnie niepotrzebną irytację i stres. Dzięki takiej organizacji nie dość, że moja codzienna praca nad danym projektem znacznie się skróciła i zyskałam przestrzeń na inne rzeczy, to jeszcze kończyłam go tydzień przed terminem, a czasami nawet i szybciej, bo w zaplanowanym przez siebie każdego ranka harmonogramie dokładnie poświęcałam mu tyle czasu, ile sobie założyłam. Zauważyłam, że takie planowanie czasu sprawiło, że wzrosła moja satysfakcja z pracy i chęć do działania, bo w końcu zaczęło mi się wszystko układać tak, jak zawsze chciałam. Zauważyłam, że jestem bardziej produktywna i poczułam, że zaczynam panować nad tym całym chaosem, który nieświadomie sobie zbudowałam w ciągu całego mojego życia zawodowego i to było wspaniałe uczucie. Co mogę Ci doradzić na podstawie mojego doświadczenia? Kiedy dostajesz zadanie do zrobienia, skup się na tym, ile czasu potrzebujesz na jego wykonanie, a nie jaki jest termin jego realizacji. Bo zobacz, dostajesz projekt, który masz wykonać na przykład w ciągu miesiąca i na tym skupiasz swoją uwagę, mimo tego, że wiesz, że mógłbyś zrobić go w ciągu 2 tygodni, prawda? Wobec tego praca nad projektem rozciąga się tak, abyś zamknął projekt w przewidzianym terminie, bo podświadomie wiesz, że nie musisz się spieszyć. Ale uwaga, zapas czasu może dać Ci poczucie ulgi, ale tylko na chwilę, ponieważ odległy termin sprawia, że zwlekasz z zabraniem się za zadanie do ostatniej chwili lub rozkładasz je tak, że zajmie dokładnie tyle czasu, abyś skończył go tuż przed terminem.
Jakie będą tego skutki? Takie nastawienie niestety prowadzi do zmarnowanego czasu i niewydajnej pracy, bo nie został określony realistyczny czas na wykonanie tego projektu. Ponadto nie zostały uwzględnione inne zadania i czas na ich wykonanie, które być może realizowane były z doskoku. Gdybyś określił ramy czasowe na wykonanie danego projektu, zauważyłbyś, ile czasu pozostało Ci na zaplanowanie pozostałych zadań i czynności, a to w konsekwencji wpłynęłoby na ich stopniową realizację i na Twoją produktywność. I gwarantuję Ci, że zamknąłbyś dany projekt przed końcem terminu jego realizacji i uniknąłbyś stresu i presji, która niewątpliwie się wtedy pojawia. Co możesz zrobić, aby nad tym zapanować? Zaraz po przyjściu do pracy utwórz listę zadań do wykonania w tym dniu. Stwórz coś w rodzaju checklisty, która pomoże Ci odpowiednio rozplanować czas. Możesz to zrobić według mojej wskazówki, czyli 60% planujesz, 40% pozostawiasz nieplanowane, jeśli pracujesz z klientami tak jak ja. Zacznij od zadań trudniejszych i bardziej wymagających. Odhaczaj zrealizowane zadania z listy, a na koniec przeanalizuj swoje wyniki. Będziesz widzieć, jak dużo zrobiłeś, a to jest bardzo motywujące. Jeżeli dostałeś projekt, przeanalizuj najpierw, czego on dotyczy, co będzie potrzebne do jego realizacji, ile osób będzie w niego zaangażowane i dopiero potem oszacuj czas jego ukończenia zgodnie z Twoimi możliwościami w danym czasie. Warto pamiętać, że czasami jesteśmy mniej, a czasami bardziej wydajni i to jest normalne zjawisko, bo przecież nie jesteśmy robotami do pracy. Narzuć sobie własny, realny termin wykonania projektu, oczywiście wcześniejszy od tego, który narzuca pracodawca czy organizacja. Wiadomo, że nie zawsze jest tak, że duże projekty jesteś w stanie skrócić z miesiąca do tygodnia, no bo to jest technicznie niemożliwe. Znaczy może byłoby możliwe, ale kosztem Twojego zdrowia, niepotrzebnego stresu i nieprzespanych nocy, a tego nie chcemy. Chodzi o to, abyś na początek zyskał z tego terminu 2-3 dni, wtedy pojawi się przestrzeń na sprawy inne, na które wcześniej czasu nie było. Potem stopniowo możesz sobie regulować tym czasem, aż osiągniesz efekt i spokój, na którym Ci zależy. Jeśli chcesz odzyskać kontrolę nad czasem i wykonać więcej pracy niż do tej pory było to możliwe, to musisz zapanować nad prawem Parkinsona, bo w innym przypadku nic się nie zmieni. A skoro jesteś tutaj teraz ze mną, to prawdopodobnie zależy Ci, aby poprawić swój komfort pracy. Pamiętaj jednak, że celem jest zwiększenie efektywności, a nie doprowadzenie do przepracowania, bo nie samą pracą człowiek żyje. Podsumowując, dzięki planowaniu tego, co masz do wykonania, dostosowaniu terminów do osobistych możliwości i priorytetyzacji zadań, od najważniejszych do najmniej ważnych, możesz wykonać więcej pracy w krótszym czasie, a przy tym czerpać większą satysfakcję z jej wyników, bo nie masz poczucia zmarnowanego czasu i tego, że nie wyrabiasz się z niczym albo że wszystko robisz na ostatnią chwilę. Przełóż tę wiedzę, którą dzisiaj tutaj zdobyłeś, na działanie i zobacz, czy u Ciebie też się sprawdzi. Koniecznie wróć potem do tego odcinka i zostaw komentarz, jakie zauważyłeś efekty. Jestem przekonana, że będzie wielkie wow. Życzę Ci powodzenia w osiąganiu sukcesów zawodowych. A tymczasem zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału i do zostawienia łapki w górę. Będzie to dla mnie motywacją do tworzenia dla Ciebie jeszcze ciekawszych treści i dzielenia się z Tobą moimi doświadczeniami zawodowymi. Dziękuję, że jesteś.